Cześć, w tym odcinku pokażę Wam zestaw z serii LEGO Technic o numerze osiem dwa cztery sześć. Hydro Racer został wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Zestaw zawierał czterdzieści sześć elementów oraz instrukcję z szesnastoma etapami budowy motorówki. Pudełko wyglądało no mniej więcej takie było. Kupiony ten zestaw był przez moich rodziców gdzieś w supermarkecie. No i tak. <clears throat> Ta motorówka wygląda o tak. To jest instrukcja. Mamy szesnaście etapów budowy. Tutaj jest alternatywny model. No i niezwykłe w tym modelu jest to, że się ta śruba napędowa rusza. No i jak ona się rusza, no to tak, tutaj, y, mamy tutaj koło, koło linowe. Ono napędza tutaj to małe koło linowe. Dzięki temu, że to się napędza, napędzamy koło zębate. Ono napędza kolejne, a to kolejne jest przymocowane, znaczy do tej, do tego koła zębatego jest przymocowana śruba napędowa, no i ona się rusza tutaj. O, to jest po prostu gumka jakaś. No. Dla mnie LEGO Technic to nie są prawdziwe klocki LEGO. Tutaj jedyne są tylko dwa elementy, które mógłbym nazwać prawdziwymi klockami LEGO. Tutaj ten szary element i tutaj komputerek, ten czarny. Reszta elementów została stworzona specjalnie, yy, dlatego, żeby ta motorówka jako tako ładnie wyglądała, żeby to wszystko było funkcjonalne, że to się ruszało, no bo nie nazwałbym na przykład to tutaj tego klockiem LEGO, prędzej słomką do picia napojów. Tutaj jest gumka, recepturka, tutaj jakiś wiotki element. Ogólnie LEGO Technic zostały stworzone dla młodych, przyszłych inżynierów. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do oceniania, komentowania, oglądania poprzednich odcinków, no i oczywiście do subskrybowania mojego kanału. Na razie.